A ja widziałem, że on się tu spławiał ogólnie. O, tam uciekł. Może uderzy jeszcze. Ależ to wziął. Ależ to jest bestia. Ależ to jest bestia. Patrzcie, jaka bestia. Patrz to. Ależ on idzie. Ależ on idzie. Noż to torpeda. Boję się tu zejść, bo nie wiem, jak tu jest głęboko. Yeah. Nie, on musi się wyszaleć. Patrzcie, co się dzieje. Ależ on jest ciężki. Już mnie ręka boli. Hold, dobra, już patrzę na kamerę. Cztery minuty. I on tak ciągle. Ależ on ma siły. Ależ on ma siły. Oj, to będzie życiówka. Słuchajcie, mam go. Ja pierniczę, jaka walka. Pięknie, sto sześć centymetrów. dziewięć kilo wagi. I poszedł.